Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P T V. Teraz wam powiem wierszyk na imieniny Jana. Lecimy. Imieniny znowu Janka. Impra od samego ranka. Wszyscy życzą tobie sto lat. Dziś nie można ciebie olać. Twego jest imienia święto. Flaszka musi być puknięto. Na przyjęciu twoim ludzie będą ryje moczyć w wódzie. Żaden ziomek dziś nie pości, gdy go Janek se ugości. Pełno żarcia, głośna muza, no bo Jan to mega luzak. Się nie krzywi, się nie spina, wali wódę w imieninach. Zdrowia, szczęścia, pomyślności życzą tobie wszyscy goście. Raz na roczek takie święta, każdy dobrze zapamięta. Prezenciki, upominki od znajomych, od rodzinki. A jak wódki zabrakuje, to bimberkiem Jan częstuje. I na koniec już wierszyka też za zdrowie Jana łykam. I to jest koniec mojego wierszyka. Możecie go udostępnić Jankowi na imieniny. Zapraszam też Was do subskrypcji mojego kanału, do oglądania innych moich wierszyków, pioseneczek i tam filmików na kanale. Także sto lat, sto lat dla Jana. Trzymajcie się wszyscy. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!